There once was a unicorn with magical feet that shares yummy rainbows with everyone he meets. They're crunchy and they're chewy and they'll give you tummy aches. Everybody gets some unicorn flakes. It's a party in my hoof!
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dziś sobie zagramy Trio wraz z Maxem oraz z KONDZIEM, więc zapraszam was do oglądania.
Witam wszystkich widzów.
Witam wszystkich widzów serdecznie.
No i dzisiaj sobie nagramy sobie trójki.
Witamy.
Dobra, tu dam, podziękuję kierowcy busa, żeby być uczciwym graczem Fortnite'a. A i taka mała informacja jeszcze, mój kod twórcy już nie istnieje niestety. Więc dla wszystkich, którzy mnie tam wspierali, to niestety no już nie ma tego kodu twórcy.
Ale wszystkim dziękujemy za używanie kodu.
Tak, tak, tak. Może kiedyś będę miał kod twórcy i może kiedyś zrobimy kiedyś customy. Zobaczymy jeszcze. Ale to jest oczywiście nasz wielki powrót na YouTube. Dawno nie nagrywaliśmy w tym składzie. Z KONDZIEM na pewno nie nagrywałem już dawno. Więc zobaczymy, jak nam wyjdzie. Dobra. O, ktoś się wyłożył.
No, bo, je, bo mi pompę zabrali.
Musimy uratować Maxa. Panowie, to jest nasz cel. Musimy go uratować, musimy go pomścić. Dobra, muszę go zraszować z P dziewięćdziesiąt. Gdzie on jest?
Leć po mnie, Kondzio. Leć po mnie.
Dobra, biorę kartę. A tu jest typ. Dobra, leży.
Dobrze, Kondzio.
Chłopie, w końcu mam aimbota na telefonie.
No to nie ma co gadać. Bierz moją pompę.
Dobijamy dziada.
Bierz moją pompę, Kondzio.
Dobra, Michał, weź se tam lód. A ty se przyjdziesz po to, tylko jeszcze zabiję tego tutaj. O Jezus Maryjko!
To ja!
Dobra, leży.
Dobra.
Dobra.
Żeśmy, żeśmy chłopie banana...
Le, lep, le, lepsza i ma
Żeśmy chłopie banana rozwalili.
Ale chłopie, dostałem taką laserówę.
pełno pompy.
Ej, typy, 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 chłopy, chłopy. Leży jeden. A, za pomocą.
Leży.
Dobra, dobra, łatwo. I znowu dostałem laserówę.
Dobra. Co jest?
Kurde, no jeszcze jeden jakiś fret.
Mać.
Nie, nie.
Ej, ale to będzie y, wy, wy, wypikane, to będzie wypikane.
Leży.
No, będzie musiało być, nie? Już cię idę podnieść. Tu jest ta kotwiczka, jakby ktoś się chciał wziąć.
Dobra.
Ja, ja chcę. Gdzie jest paka?
To już chyba Michał wziął.
Nieprawda.
<laughs>
<laughs>
Ej, flashbacki. Coś się ogarnie.
O matko bosko!
O. Ja pierdzielę, ale ten...
Ale, ale żeśmy się wbili.
Leży? Jeden dead.
Ty skurtruperze! Dobra. Je...
Ej, oni mieli falę wszyscy, to ja dziękuję.
Dobra, panowie.
Znaczy jeden nie miał, to zabiłem.
Ciśniemy dalej. Dobra.
Dobra, leży jeden.
Ty...
Tutaj.
A ja mam coś dla ciebie, Michauu.
Nie, nie bierz sobie.
Leży świnko. Dobra.
Ej, chodźcie, bo ja... Ja ich mam.
O.
Jeden ma biało. Ten ma biało za ścianą.
Jeden sto.
On wsiadł do auta chyba. Dawaj go. Aj, aj, aj.
Nie. No ma low.
Kurć.
I Michauu mają obydwoje low. Dawaj.
Kurna, z dwóch stron. Ja pierdzielę.
Ten ze spasem, co cię zabił, miał złote... Y, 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 ja, ja mu dałem stówkę.
Kurza, lubię.
To co, ciśniemy dalej, panowie, tak? Dobra, lecimy. Tu, tu. Kurczę, ale, ale żeśmy daleko polecieli.
No. No i dobra, miejscówka nasza.
Ja jestem bardzo ciekawy, czy pod tym filmem będzie tyle wyświetleń, co z Trio z Matpajem. Co było nakręcone osiem miesięcy temu.
Ej, Michauu, chcesz?
Dobra.
A dużo było wyświetleń z tego filmu. Co? No, no, tak, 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 weź.
Chcesz czy nie?
Weź, bo to jest spoko broń. Kurde, ja mam famas, to jest naj, najgorsze dziadostwo.
Jest gościu.
Ale go znajdujemy.
Leży jeden.
A nie, już zabiliście go. Kurna.
Jeszcze, jeszcze jeden ma straszny low.
W ogóle my potów nie mamy żadnych.
Dobra, leży. Ja, ja mam dla was potki, przy, przytargałem wam.
Ładnego. W ogóle ty szybko wysz wyszłeś z tej bazy, naprawdę.
No, bo to się lutuje moment.
Chodź, masz.
Weź tę dużą potę, no. W ogóle strasznie się realistyczny Fortnite robi. Zauważyłem. Są jakieś mgły, kurde.
Chodź Michauu do komina.
No idę, idę, idę.
Lecimy ku strefie.
I poleciałem na skrzydłach.
Nie, mnie zmiało już.
A odrodzili się gdzieś. Ej, tutaj na sadzie się odrodzili.
Okej.
Tylko nie wiem ile osób.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ej.
O, oni się na strzela.
Oni się wzięli na maksa. Oni chcą go upieprzyć.
Mam ich nad głową.
I tam tylko.
E no.
A!
Leży jeden. No cholera.
Dobra, zabiłem go.
Dobra, y, jeden ma dead.
No to mój kill, wow. Wow, coś zabiłem w tym Fortnite'cie.
Ja też pytam.
Wszyscy leżą?
Ze snajpery go walłem. Gdzie ty, Kondziu, leżysz? Ty, bo musimy spierdzielać.
Te, bo strefa nas ściga.
No. Ty, Kondziu, ty tam zdechniesz tutaj chyba.
Rura, chłopaki!
Dobra, chluśniem, buśniem.
Dzida! Dzida do strefy teraz. Wsi- Wsiadaj y, do auta, wsiadaj do auta.
Jedziemy.
Dzida!
Chłopie, to jest jak gonić grubasa. Leżysz, śmieciu.
Nie!
Dobić dziada. Dobra. Jeszcze.
Ej, kolejny. Ja mam stare broń.
Będzie rzuć flaszę. Końcu rzuć mi flaszę.
Czekaj, bo...
Leży jeden. Leży drugi.
Dobra. Jeszcze ktoś? Chodźcie na trasę.
Ta, jest. Jeszcze muszę przeładować. Boże święty.
Tu są chyba.
Leży. Jeszcze jeden.
Tu są, tu jest.
Dobra.
Low, low, low! On, on ma biało, on dostał trzydzieści trzy ode mnie.
To dwa napierdzielaj w niego. Co?
Wsiadł do auta.
Dobrze.
Leży! To jest ta gierka, chłopie.
To żeśmy...
To jest ta gierka, panowie.
To żeśmy... To żeśmy upolowali.
Nie.
Panowie, to ta gierka jest. Chłopy, chłopy, chłopy jadą.
Gdzie ty masz tych chłopów?
Ale on ma low, ale on ma low!
Dawaj go.
Jezus Maria.
Ja ginę.
Chodź. Główka.
A, ja go mam!
Dostał trzydzieści, czterdzieści dziewięć.
Ja mu na łeb skoczyłem granatem.
No on tutaj siedzi.
Gdzież on jest?
Tu się leczy.
Gdzie kurwa?
Tu jest dwóch.
Biało.
Nóż!
O kurna.
O.
Plecy, plecy, plecy mamy. Ej, ej. Ja pierdzielę.
Leży. Dobra.
Dobrze, konto.
Panowie, to co za akcja. Co za akcja.
Tu masz konto P M A.
Dobra.
Apteczkę tu masz, Michauu.
Nie jest tak najgorzej, panowie.
Mamy minutę, żeby iść do strefy, jak coś.
Dobra.
O kurde, czekaj, trzymaj to.
Jak ja się muszę uleczyć.
Czekajmy na razie, nie bijmy się z nim jeszcze.
To za świętuchy tam się napierdzielają.
Mieli dwa oddziały. Będziemy mieli spawę, <laughs> tylko trzeba zaczekać.
Ale on ma to.
Polecimy na trzeciego jak coś. Na nich.
No. Eee, nie strzelaj. Jeszcze.
Na trzeciego tam polecimy i kurna wina robimy, bo to... Tyle żeśmy się ufragowali, panowie.
Ej, jest, ej, jest trzy na trzy! Dobra, chodźcie. Bijemy ich?
No pewnie.
Bo oni się mogą leczyć teraz.
Dobra, teraz oddział.
Dobra.
Lecimy, ekipa!
O, to no to nie.
Robimy hałas, panowie.
Biało jeden ma.
Paso. Gdzie oni są do cholery? Kto to podpalił? Za debil.
Oni mają tą snajpę.
Le leży jeden.
Kto to podpalił do kurny nędzy?
Nie no, dostaję laser.
Jest fioletowy spas.
Panowie.
Już.
Tu masz spaza, Michauu.
Wiem, ale gdzie oni są?
Tu jest jeden.
Na mnie jeden, na mnie.
Ej! Dobrze!
Brawo!
Jest! Wygraliśmy! Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Dawać łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał oraz wbijajcie na mojego Instagrama święty podłoga Michauu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.